Naprzód trzy były płcie u ludzi, nie jak teraz dwie. Była jeszcze trzecia prócz tego, a jej postać złożona była z obu pierwiastków, męskiego i żeńskiego.
Przysięgam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzić ród męski. Przysięgam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzić ród męski, nigdy nie być żoną, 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 żoną.
O wy mężczyźni, piekło was zrodziło, że nie ma kraju, gdzie by was nie było.